Cześć, w moim czwartym, piątym albo szóstym, ostatnim filmiku chciałabym Wam pokazać mój cały pokój. Sorry, że będzie taki bałagan, ale przed chwilą prawie skończyłam odrabiać lekcję. Dobra, więc tak. Ściany już Wam pokazuję, jakie są. Ściany są takie, w kwiatki. Sorry, naprawdę, jeszcze raz sorry za takie oświetlenie. Może się da coś zrobić, ale wątpię. Kurde. O, lepiej, dobra. To jest moja szafa. To znaczy, no, moja szafa. Tam są jakieś takie pierdółki. Tu jest moja szafa. Opa. Tu jest mój rozwalony plecak. To są moje książki. W następnym filmiku właśnie będzie, to będzie filmik, co jest w moim plecaku szkolnym, albo w torbie, bo to zależy, kiedy ja będę miała jakieś tam lekcje. Dobra. Kolejna szafa. Tym razem ona jest taka wąska. Dwa razy taka jak poprzednia. I w nim są same bluzki. I tak, tu jest szafa, dwie półeczki, w którą się znajduje tak, etui na telefon, nie wiem, co to w ogóle jest, dwie skarbonki, nie wiem, czy je w ogóle będzie coś widać, dwa zegarki, w następnej półeczce są dwie takie same skarbonki, czekajcie chwilę, o, misie, kotek jakiś taki, aniołek, baranek, słonik z bransoletkami, tu jest ten, jak to się nazywa, pierścionek. A to jest coś tam, nie wiem, z Kinder Niespodzianka. Kolejna, ała, sorry, kolejna szafa. Będziemy jechać tak po boku. Misiu, mój kochany, z rybką. Czekajcie, nie wiem, czy wam. Z rybką. Tu są róże do kąpieli, których na razie nie używałam, bo jeszcze mam róże czerwone. Biedronkowy coś z naszyjnikami, takimi perlami, tutaj tak samo. Dwie. Czekajcie, może sobie jakoś będzie widać. Niespecjalnie tutaj widać, ale dobra. Dwie skarbonki. One były z cukierkami, ale już je wszystkie zjadłam. Tu były... Tu jest woda, bo ja miałam wcześniej takie zwierzątko jakby patyciak, ale mi zdechł. Puchar. Notesik. Tutaj w ogóle nie wiem czemu, ale to jest puszka z Liptona. Tam są moje oceny. Nie pokażę wam niestety, bo nie chcę się tak za bardzo moimi ocenami chwalić. To jest mój kochany ze zwierzaczkami. Kalendarzyk, tak? Tam są z gliny. No kurde. Tam są z gliny Jak to się nazywa? Cośki z gliny, o. Tak. To jest karma dla chomika. Czekajcie chwilę, tylko zaraz przyjdę, okej? Dobra, to zaraz przyjdę. Czekajcie chwilę. Tak, dobra, sorry za taki jakby przerwę, ale musiałam, ponieważ zapaliłam tak trzy światła i nadal nic takiego nie widać, więc będę miała teraz spoty zapalone. Wzięłam sobie latarkę, tak żebym wam na półkę pokazywała, ale dobra. Więc skończyłam na karmie dla chomika. Tutaj, mówię. Tutaj jest moja drukarka. Tu są jakieś takie pobazgrane kartki. Tu jest kolejna szafa. To nic w ogóle nie daje, to szczegół. To jest moja kolejna szafa. A tu już wam pokazuję, to są jakby moje rzeczy. Kurde. O, moje rzeczy. Właśnie w niej znajdują się moje kosmetyki i takie różne rzeczy. Tu jest. Czekajcie chwilę, włączę latarkę. Wszystko mi teraz dzisiaj wkurza, bo na pewno jestem niewyspana. Tu jest kolejny plecak. To jest moja paczka mikołajkowa, w której już są prawie zjedzone wszystkie rzeczy, ale to szczegół. To jest mój chomisio. No, mój chomisio. To jest, co to jest? A to jest pudło. Tak, pudło. Tam jest moja teczka, kaloryfer, lampka, która jest włączona. Włączona. No, tak włączona. To są moje ukochana i jedna torba. Potem jest ukochana, no może mniej ukochana, ale taka torba. Ja jej teraz w ogóle nie noszę. Trzecia mam taką. I też ją na razie nie używam. Najbardziej to... A nie, teraz to ja w ogóle w takich torbach nie chodzę. Tu jest moja jakby skarpeta. To jest skarpeta na cukierki. Medal. Sorry, że się tak przechwalam. Dobra. Mniejsza z tym. Więc moje łóżko. Mam łóżko, jak wiecie, z moją siostrą. Tam, gdzie świecę teraz obecnie, to tutaj jest moja pamiątka z komunii. A to jest pamiątka z komunii mojej siostry. Poczekajcie chwilę, tylko zgaszę światło, może będzie lepszy efekt.
No to jest pamiątka z ten. To jest łóżko. Dwa łóżka. Tak, tutaj się znajduje... To gówno daje. Tutaj się znajduje, i nie będziecie na pewno widzieć, ale tutaj się znajduje torba mojej siostry. Tutaj się znajduje moja z komunita. Jak to się nazywa? Sukienka. Miałam wam pokazać dolną półkę. Dolna półka się tak prezentuje. Tu jest mój misio, trzy moje misiaki. Są skarbonki, głośniki, tam nie wiem, jakieś takie duperele. Teraz oglądam filmiki. Stoję z dnia, takie tam różne. Na YouTube. Tak. To <laughs> są książki. Czekajcie chwilę, tylko teraz muszę włączyć. Tak. Więc tu są książki i pudło, na którym nagrywałam właśnie filmik przed chwilą o kosmetykach, które kupiłam. No, tu są moje lakiery. Takie wszystkie lakiery to będą tutaj się jakby chować w takim obecnym pudełeczku. Kupiłam go, jeżeli byście obejrzeli mój filmik, to byście wiedzieli. Haul zakupowy 11.12.2011 roku. No i to są moje wszystkie lakiery. Na razie wiem, ich jest bardzo mało, ale ja tak za bardzo się nie maluję, znaczy nie maluję paznokci do szkoły, ponieważ no nie mogę. A ja mam prawie takie, same takie ciemne. Jedyny to mam ten z Maxa. Bezbarwny. No to tylko go do szkoły używam. No to tutaj jest mój kurde. Jak to się nazywa? Dobra, coś tam z Nivei. Dobra, to jest myszka, to jest długopis, mój długopis, bo przed chwilą, jak wiecie, odrabiałam lekcję. Tu jest zmywacz do paznokci. Latarka, którą używam. Czekajcie chwilę, odsłonię wam światło. No tutaj są te pudła. A, tu jest to. Czekajcie chwilę. Nie zobaczycie. Składana szczotka z lusterkiem. To są moje cienie do powiek. O, dzisiaj właśnie użyłam ten. O, ten taki zielony. O. No, ich jest 18. Tu jest mój piórnik. Lampka, którą przed chwilą świeciłam. Etui na telefon, gazety, moje coś tam od Polaka. O, gumeczki się znalazły. Gumeczki, którymi robię sobie warkocze na noc.
No i tu jest szafka i bin, czyli kosz, ciapy mojej siostry i moje ciapy. Moje są te, czekajcie, założę. Moje są te niebieskie. Tutaj mam klawiaturę. Czego wam jeszcze nie pokazałam. To są moje drzwi, a tam znajduje się mój zegarek. A mój zegarek prezentuje się tak. Wiem, że może nie on wygląda, ponieważ jest Hannah Montany, ale ja już w ogóle... Tak, czekajcie chwilę. Ja tak nie mam takich za bardzo fajnych rzeczy z Hannah Montany, ale jeżeli wiecie, to ja mam 13 lat i nie mam żadnych takich rzeczy z Hannah Montany oprócz właśnie tego zegarka. I mnie to zaczęło wkurzać. No to to jest moja firaneczka. Prezentująca się fajnie firaneczka. Ciemność na ulicy. Rolety. Tak, mój piesek, czekajcie chwilę. Piesek tu kiwa głową. Zepsuty piesek tu kiwa głową. O. Piesek tu kiwa głową. Kaloryfer. Tu jest takie jakby z drutu zrobiono ta kwiatuszek. Tu jest lekcja, to jest książka z przyrody. To jest trzykrotka, którą żywił się mój patyczek, który jest ku pamięci. A to jest, nie wiem, z kościoła coś takiego. No i tak ogólnie się prezentuje mój pokój. Wiem, że może wszystkiego wam takiego nie pokazałam, ale właśnie pokazałam wam takie najważniejsze rzeczy. A, jeszcze wam zapomniałam pokazać. O, mój fotel. Tak, na którym znajdują się prawie wszystkie moje ciuchy. Co ja mam? A, teraz chciałabym, w drugim filmiku oczywiście, chciałabym wam pokazać mój plecak i jego zawartość. No więc do zobaczenia do następnego filmiku. Pa!